Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Ewa Pachniak, jestem pracownikiem Biblioteki Pedagogicznej w Radomiu. Spotykamy się na wernisażu wystawy prac członków Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego. Wystawa nosi tytuł Radomskie drzewa. Przedstawię autorów prac: pani Barbara Polakowska. Zapraszam. Pani Teresa Okrój. Kontynuujemy dalej. Pani Magdalena Okrój. Zapraszamy. Pani Beata Michalec i pani Monika Rusin. Znalazła się pani Teresa. Moje drogie panie, gratuluję paniom waszego dzieła. Jestem pod wrażeniem i myślę, że wszyscy państwo tutaj zgromadzeni. Każde zdjęcie jest dziełem sztuki. Pokazałyście panie swoją wrażliwość, swoją pasję, za co jestem paniom bardzo wdzięczna i gratuluję takiego zaangażowania. Pokazałyście nasze radomskie drzewa nie tylko jako symbol natury, ale jako pomniki, jako bohaterowie naszej historii i naszej codzienności. Każde przedstawione tutaj drzewo ma swój charakter, ma swoje emocje, ma swoje przesłanie, ma swój symbol. Niestety nie mogłam brać udziału w oprawie tych zdjęć, inne obowiązki mnie od tego odciągnęły, ale gdy po raz pierwszy weszłam do tej sali, gdy te obrazy, fotografie wisiały, pierwsza moja myśl była: Boże, jakie to jest piękne. Także gratuluję jeszcze raz bardzo serdecznie. Gratuluję, powtarzam, wrażliwości, pasji i zaangażowania.
A ja chciałam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego namalowanego obrazu naszej Basi kochanej. Robi robotę. Basia, podziwiam, witam.
Proszę Państwa, ta wystawa jest częścią projektu o wartości drzew w mieście, którego inicjatorem jest pan Jarosław Staniszewski. Witamy pana bardzo serdecznie. Witamy także pana Waldemara, który jest twórcą aplikacji Radomskie Drzewa. Panowie są inicjatorami tej całej akcji. Brawo dla państwa.
Przedstawiam instytucje, które są współorganizatorami zarówno projektu, jak i wernisażu i wystawy. Są to stowarzyszenia My Green Planet, <clears throat> pozdrawiam i przedstawiam przedstawicieli, Zielona Akcja Reaktywacja, Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli Wydział w Radomiu, Radomskie Towarzystwo Fotograficzne, Liga Ochrony Przyrody Zarząd Okręgu w Radomiu, Radomianie dla Demokracji, Stowarzyszenie Przyjaciół Zwierząt Cztery Łapy, Aktywny i Czysty Radom i oczywiście Biblioteka Pedagogiczna w Radomiu. Oddaję teraz głos autorom.
Dla organizacji.
Największe brawa dla pani dyrektor.
No, dziękuję bardzo.
Największe brawa dla pani.
Tym bardziej, że współpraca z paniami to po prostu miód.
Proszę. Bardzo się cieszę. W obie strony.
Takie w ramach podziękowania
Dziękuję ślicznie.
za udostępnienie sali, za tą współpracę, tak dla osłody życia. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim Wam, za, którzy przyczynili się do realizacji tego projektu, Mazowieckiej Aktywacji za, za możliwość sfinansowania tego projektu, Funduszowi Henryka Wujca, który też dał dofinansowanie nam na inny projekt szkoleniowy.
Szkoleniowy.
Dzięki temu, że współpracujemy, osiągamy pewne efekty i to nawet w skali. Tutaj tak informacyjnie, że przy tej okazji, że tak fajnie współpracujecie, Radomskie Towarzystwo Fotograficzne i Biblioteka, postanowiłem przekazać tam parę książek o fotografii, takich szkoleniowych, tak żebyście mieli tutaj w depozycie w razie takie podręczniki. Tutaj są schowane na półeczce tych parę książek. Autorkom też serdeczne podziękowania. Chciałem, żebyśmy byliśmy niedawno w Szydłowcu, patrzyliśmy na to piękne drzewo, które było zwycięzcą plebiscytu ogólnopolskiego, Drzewo Roku.
Krzywe drzewo tuż nad fosą.
Tak.
Podczas prac yy, zaproponowałem, żebyśmy poszukali może takiego w Radomiu drzewa, które moglibyśmy zgłosić. E, ta praca jest przed nami jeszcze e, i, i, i może się uda e, zgłosić jakieś drzewo z Radomia.
Równie piękne drzewo znaleźć.
E, także tym e, czasem, e, więc e, pracy swojej, pracy swojej nie zatrzymujemy, rozumiem.
Ogłosiłeś konkurs.
Artystom daję też takie na osłodę życia.
Słodkości.
Super. Dziękuję.
I Waldemarowi Bukalskiemu też chcę serdecznie podziękować za to, że stworzył tą aplikację.
No daj mu już, daj.
W tym roku to już jest piąta rocznica radomskich drzew. Od pięciu lat chodzimy, spisujemy i to nie tylko w mieście w Radomiu. Ilu już jest w Polsce, pracuje wolontariuszy?
Około pięciuset.
Około pięćset osób. E, ile wdrożeń?
Ponad czterdzieści.
Ponad czterdzieści wdrożeń. trzysta...
Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa chciałby być wolontariuszem i spisywać drzewa w Radomiu, zapraszam serdecznie, udostępnimy aplikację i, i można takie rzeczy robić, tym bardziej, że jednym z elementów koniecznych do wykonania takiej inwentaryzacji drzewa jest zrobienie fotografii tego drzewa.
E, to dla Ciebie, na osłodę życia.
Dziękuję bardzo. Pozwolę, że ja przekażę to na ręce pani dyrektor z kolei. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
E, ostatnimi czasy też podjęliśmy w tym budynku rozmowy z Mazowieckim Samorządowym Centrum Doskonalenia Nauczycieli i mamy nadzieję, że ta aplikacja i to narzędzie w sumie edukacyjne także, waloryzacji drzew zwłaszcza, chcemy przekazać to narzędzie nieodpłatnie nauczycielom. W tym roku odbyliśmy parę lekcji w terenie o wartości drzew w mieście. Przed, tutaj przed wejściem na tą salę są takie dwa arkusze. Koleżanka teraz zachorowała, więc nie mogła przyjść z dziewczynką, która poprowadziła jedną z lekcji przyrody, a prace, które na tą lekcję wykonała, wiszą właśnie tam przy wejściu. Chciałbym serdecznie także podziękować My Green Planet za przygotowanie takich tablic, które będą stały przy drzewach. To jest jedna taka tabliczka i trzy takie tabliczki i ogólnie w mieście w Radomiu będzie dziesięć takich tabliczek. Na tych tabliczkach są obliczone wartości ekosystemowe, jakie świadczy te usług, jakie świadczy dane drzewo w danym środowisku.
Na, przygotowanych na kalkulatorach, przygotowanych przez doktor Marzyną, Marzenę Suchocką i e, przez doktora Zbigniewa Szkopa. A kalkulator jeden, e, taki cyfrowy, autorem tego jest Waldemar Buchalski. E, także jeszcze raz wielkie dziękuję i dla mojej młodzieży z My Green Planet mamy również taki suwenirek taki za to, za ich zaangażowanie. Dostają wiosła, bo wykonalizację rozwieszenie. Natomiast do wioseł będzie jeszcze łódka. Ale po łódkę to trzeba będzie przyjść.
Basia Polakowska, przyjaciółka radomskich drzew, artysta fotografik. Basiu, chciałem ci zadać jedno pytanie. Czy wyobrażasz sobie świat bez drzew?
Absolutnie nie.
Nie wyobrażasz sobie.
Kocham drzewa i nie wyobrażam sobie, gdyby ich nie było.
Okej, a powiedz mi, czy wdzięczny temat jest fotografowanie drzew dla artysty?
Ja myślę, że bardzo. O każdej porze roku są, są zachwycające. Wiadomo, że wios- jesienią może najpiękniejsze pod względem kolorystycznym, bo zachwycają barwami, ale dla mnie każda pora roku dla drzew jest wyjątkowa.
I ostatnie pytanie. Przytulasz się czasami do drzew?
Tak, przytulam się do drzew.
Dziękuję ci bardzo i gratuluję pracy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ładnie. Beata. Beata jest członkinią naszego stowarzyszenia, jednocześnie jest fotografem, robi zdjęcia, artystka, ma dobre oko, można podziwiać jej pracę. I zadam to samo pytanie, co Basi zadałem Polakowskiej. Czy drzewa są wdzięcznym tematem do fotografowania?
Bardzo. Bardzo o każdej porze roku potrafię znaleźć w drzewie coś cudnego. No w tej chwili oczywiście są niesamowicie kolorowe. Chyba są najpiękniejsze teraz jesienią, ale nie ujmę im urody naprawdę. Nawet te nagie zimowe drzewa potrafią przez jakiś szczegół, który się na nim pojawi, nie wiem, ptak, naprawdę potrafią być przepiękne. Dlatego bardzo boli mnie serce, że tak nie szanujemy, a szczególnie nasze władze, nie szanują, nie doceniają roli drzew.
A przytulasz się do drzew czasami?
Bardzo rzadko, chociaż bardzo często na przykład jeżdżę do lasu.
Mhm.
Zdarza mi się, szczególnie jak drzewo jest takie mm, urokliwe, bo one mają coś w sobie, potrafią przyciągnąć.
A wyobrażasz sobie świat bez drzew?
Nie, absolutnie. Nie, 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 nie. Nie, nie ma drzew, nie ma ptaków, nie ma zwierząt, a przede wszystkim nie ma nas. Nie ma chłodu, nie ma cienia, nie ma wody. Ludzie naprawdę tego nie doceniają.
Dziękuję ci, Beatko, i gratuluję pracy.
Dziękuję również.